Hmm. Mam nadzieję, że już działa. Ha. Słychać w ogóle? Ha. Słychać w ogóle? Eee, prawdopodobnie nikogo tu nie ma. Nikogo tu nie będzie. Chwila. E, aha. Dobra. W takim razie chyba coś tam trzeba, paczki zasobów, tak? Okej. Spoko. A, chwila. A, dobra. Myślałem, że trzeba będzie się znowu logować z tego. No, o co chodzi? Ja nie wiem. Nawet nie, nie miałem szansy, żeby cokolwiek zrobić jakby. Dobra. Nie wiem, o co chodzi. Kontynuuj. Co? Dobra, nie wiem. Nie, naprawdę nie wiem, o co chodzi. No ale spróbujmy jeszcze raz. Jakieś to głupie. O, dobra. W końcu działa. Hmm. No co jest? Jakie paczki zasobów znowu? Ja nie mogę. Mm. Będę robił tego streama, czy nie? Zbieranie paczki zasobów. Dobra, proszę. No ja nie mogę. Kurde, nie wiem, o co chodzi, naprawdę.
Pff, dobra, no nie wiem, gdzie to jest. Mhm. Pff, jejku, no nie wiem, naprawdę nie mam pojęcia. Nie chcę się zainstalować to cholerstwo. Ostatnia próba, jak nie, to, to nie robię streama. Ech, no jak już się udało, to w ogóle jest problem z siecią, nie? Nie wiem, o co chodzi naprawdę. Mhm. Jakby był problem z siecią, to bym się nie łączył z serwerem. Dobra. Nie wiem.